Witajcie moje kochane Happy 40. Dzisiaj mam bardzo wyjątkowych gości, wyjątkowe dwie fantastyczne kobiety petardy. Paulinka Smaszcz-Kurzajewska, Kasia.
Bardzo mi miło.
Wysocka, bardzo mi miło.
Kasia w ogóle jest specjalistką od spraw wizerunku i ma swoją cudowną markę Lulu de Puza.
I trochę nas denerwuje, bo dzisiaj za dobrze wygląda i za dobrze wygląda.
Paulinkę, tak, bo jest tak chuda, jest po prostu, ma taką talię, że ja przy niej po prostu jestem takim waleniem, wielorybem.
Ale zobacz, jak dzisiaj pięknie wygląda.
Ale za to Kasia...
Jak ty jesteś waleniem, to ja jestem morświnem.
Nie, no słuchajcie, ale Kasia za to nie... Ale jestem za to pięknie ubrana przez Kasię w moją ukochaną czerwień.
I masz piękny dekolt. O Jezu, a jaką masz bieliznę.
Właśnie mam... A bielizna też jest fajna.
Uuu, la la.
Ja mam bardzo duży biust, więc muszę dbać o to i muszę mieć super bieliznę.
Ja widziałam dzisiaj ten biust.
Panowie, piszcie.
J.
J. J. J.
J! J. Słuchajcie, ale to nie o tym.
8 centymetrów.
Nie o tym.
No,
Ile?
108 centymetrów, ja mierzyłam dzisiaj.
w biuście?
To ja tego nie wiedziałam, tylko wiedziałam, że jest J.
Panowie, to jest taki czas, żeby tam to obrobić, że macie północy z głowy.
Tam jest.
Słuchajcie, ale właśnie będzie o tym, co wypada, a co nie wypada kobietom po 40, ponieważ my wszystkie trzy jesteśmy po 40. Co dziewczyny na to powiecie?
Ja to boję się, że ja zaraz będę na pudelku po tym dzisiejszym programie. Nie, ja wam powiem tak.
Czy wypada właśnie pokazać biust po 40?
Ale znaczy słuchaj, wszystko zależy od tego, jak go pokażesz, tak? Ja nie zapomnę, niestety byłam wtedy w ciąży i zrobiłam błąd, bo stylistka poradziła mi, żebym założyła marynarkę na gołe ciało. Ja miałam biustonosz, to nie, że miałam gołe cyce, miałam biustonosz, no ale wiadomo, jak to jest w ciąży. Zresztą tą ciążę straciłam, ten biust był ogromny, więc fala hejtu, która przewinęła się przez portale, że ja tak pokazałam ten biust, który no nie był pokazany, no ale było widać, to po prostu było straszne. Więc sobie pomyślałam, oczywiście na zasadzie, ty stara raszplo, ty stara Żyduwo, ty stara babo i tak dalej. Więc wiesz, jakby powiem szczerze, że miałam naprawdę ogromny, ogromny taki problem z tym, że w ogóle dlaczego tak bardzo siebie Oceniamy, że ludzie mają taką czelność, prawo oceniać innych, nie patrząc na siebie. Ale później sobie pomyślałam, że najważniejsze jest to, co mam w głowie. Jeżeli ja z tym biustem się czuję okej, marzyłabym o takiej bieliźnie, o tym J ile? 100 ile? 108. 108 w biuście. No niestety, ja mam zrobiony, bo po utracie dzieci niestety miałam duży biust, a później biust etiopski.
Ale masz piękny biust.
Nie, ale ja miałam biust etiopski, no słuchajcie, no niestety prawda jest taka, że rodzisz martwe dzieci, a laktację masz, w związku z tym, wiesz, nie ma co z tego zrobić, ten biust bardzo opadł. I mój doktor, zresztą Zając, którego bardzo pozdrawiam, powiedział: Paulusiu, no jesteś bardzo jeszcze młodą kobietą, no nie możesz mieć takiego biustu. I ja po prostu sobie ten biust podciągnęłam, ja się tego wcale nie wstydzę, nie?
Wszystko jest zrobić.
Natomiast myślę, że to chodzi o świadomość, tak? Ja na przykład nie pokażę, nigdy się nie pokażę w shortach albo coś, no bo tam mam jakiś kompleks, nie? Ale myślę, że to wszystko jest w głowie, natomiast to, czego my potrzebujemy, to takiej refleksyjności komunikacyjnej, że jednak chcemy, żeby mężczyźni nas adorowali. Chcemy się im podobać. Ja jestem bardzo świadomą kobietą. Myślę, że jestem w ogóle takim potworem świadomościowym i ta świadomość mi bardzo przeszkadza, stąd też niektórzy mnie uwielbiają, a niektórzy nienawidzą.
Ale nie jesteś też pizzą, żeby cię wszyscy lubili.
Albo zupą pomidorową. Natomiast jednak mężczyzna, który powie: Paulina, pięknie wyglądasz, jesteś piękną kobietą. Mój syn na przykład, Julian, który ma 14 lat, powie: mamo, dzisiaj pięknie wyglądasz. Mój starszy syn, czy mój były mąż, czy Kasi mąż nawet. <laughs> Jak powie, że ładnie wyglądam, to to nam robi. To nam robi. Tylko że nie możemy wtedy sobie zabierać na zasadzie, a gdzie tam po babci z wyprzedaży, daj spokój, jakie mam problemy. Tylko wtedy odpowiedzieć, dziękuję bardzo. Wziąć to i się tym nakarmić.
Ale wiesz co, ja myślę, że to taka naleciałość, bo ja przez wiele lat też zawsze mówiłam, jak ktoś mi mówił, Dorciu, super wyglądasz, w ogóle masz właśnie ładny biust, a ja się z tym chowam, mówię, no co ty, nie, nie. W ogóle bardzo długo chodziłam, widzisz, a ja przez lata chodziłam w golfach.
A ty wtedy powinnaś się wypiąć i powiedzieć, tak, dziękuję.
Chodziłam w koszulach w kratkę, nosiłam apaszki, żeby nikt mi tutaj nie zaglądał.
Wiesz, kochana, że golfy uwydatniają jeszcze bardziej.
Ja wiem, ale to jest w głowie, ale to jest w głowie. Poza tym praca w telewizji, myśmy miały takie fotele, takie na wpół leżące w pracy i wiecie, panowie przychodzili na make-up, panowie się kładli w takiej pozycji i ja nad tym panem musiałam się nachylać.
Jezu, jak ja bym miała taki biust jak ty, to bym się tak nachylała nad nim. Ja bym się tak nachylała.
No właśnie, a ja byłam cały czas zakryta, ale po 40 właśnie zaczęłam być bardziej świadoma siebie. W tej chwili potrafię powiedzieć dziękuję, że ktoś mi powie, że ładnie wyglądam.
To jest bardzo ważne. Nie odbierajcie sobie, tak.
Nie odbierajcie tego sobie, naprawdę.
Samoświadomość najważniejsza.
Ale Kasia, ty też masz duży biust.
Ja dzisiaj to zwróciłam, ona ma w ogóle taką talię, ona jest cudnie, wiesz, jak ja zobaczyłam dzisiaj.
Nie, no ma talię osy, a biust taki konkret, no. Ale nie wolno mówić takich rzeczy.
Nie mam brzucha, nie masz brzucha. Masz piękną talię, masz piękny biust. I czy wypada kobiecie po 40 nałożyć taką oto bezczelnie panterkę, jak ty dzisiaj?
Dziękuję. Nie, no i w ogóle, czy wypada kobiecie po 40 tak denerwować koleżanki, żeby tak wyglądać?
Dla kogo się ubierasz? Tylko nie mów, że dla Tomka, bo nie uwierzę.
Nie, właśnie słuchajcie, ja uważam, że my dziewczyny ubieramy się dla innych kobiet.
Tak, myślisz?
Tak, tak jest.
A ja nie. Ja się...
Nie dla facetów. Ja się ubieram dla samej siebie, ale na pewno nie dla facetów.
Jakiś
Dla kobiet. Wiesz, jaki to jest komplement i miłe, jak idzie fajna kobieta, która się za tobą obejrzy?
Mhm.
Nie
Dzisiaj za mną
To prawda,
ma nic fajniejszego.
dzisiaj,
oczywiście.
Nie ma nic fajniejszego, słuchajcie.
słuchajcie, dzisiaj za mną się dużo kobiet oglądało. Miałam wystąpienie, wystąpiłam właśnie w sukience z Lulu de Puza. Czuję się w niej po prostu przekozacko, czuję się taka pełną gębą kobieta.
Tak, kobiecość taka, tak? I to...
Pomimo, że mam swoje, wiecie, wady, tu mam boczki, tu mam przed, ale po prostu, ale usłyszałam dzisiaj tyle pięknych słów, tyle ciepłego, takiego dobrej energii od tych kobiet, które podchodziły i tak, ale fajna, ale fajnie wyglądasz.
Ale kochanie, jesteś seksowna, piękna i...
I to jest fajne. My się, może coś w tym jest, niby ubieramy się dla siebie, ale chyba lubimy usłyszeć to miłe słowo i nawet nie od faceta, właśnie od kobiety.
Kobieta.
One są jakieś dziwne. Ja to wolę od faceta.
A ja też wolę od faceta,
Od kobieta, co mnie obchodzi, co tam inna kobieta wymyśli?
ale wiesz, jak ja na co dzień pracuję ciągle z kobietami, nie ma w moim otoczeniu zbyt wielu mężczyzn, więc wiesz, miód na moje serce.
No tak, ale ja też pracuję z kobietami, natomiast wiadomo, że to jest miłe. Natomiast muszę wam powiedzieć, przepraszam, że tak trochę pod prąd, bo ja wbijam trochę kij w mrowisko, wiecie, o co chodzi.
Bardzo dobrze, lubimy to.
Nie, ja oczywiście, ja kocham, jak jesteśmy w stanie sobie, tak, mogę Tomeczku poprosić cię o kawkę dla nas, tak? Tutaj nalejesz nam? Bo lubię po prostu, kiedy kobiety są świadome i sobie pomagają. Ja bardzo nad tym pracuję, spotkałam też mnóstwo.
Cześć kobiety, ja też jestem po czterdziestce, niestety.
To jest mama Kasi. Poproszę troszkę o kawkę.
To Tomku, skoro jesteś tak miły, to ja poproszę o wodę.
Dobrze.
Wódę czy wodę?
Bez procentów.
Tak.
Co?
Nie, Kasia, Kasia. Ja tylko wam powiem jedno, że wbijam ten kij w mrowisko po co? Dlatego, że mężczyźni, którzy do mnie przychodzą, a oni mówią, wie pani co, bo już między nami nic nie ma, coś wygasło, wie pani, ona ciągle na mnie, bo ty nigdy, bo ty zawsze, wszystko na mnie, wie pani, no nie jest mi w stanie nawet stanąć. No po prostu ja mówię tym kobietom, słuchajcie, mężczyźni są próżni jak bęben. Wystarczy połechtać ich jednym zdaniem, jednym zdaniem. Kochanie, gdyby nie ty, to by coś tam. A zobacz, twoje zdanie jest dla mnie ważne. I tak dalej. Ja uczę tej komunikacji, tylko mężczyźni zapominają o jednym. Przestają komplementować w pewnym momencie kobiety. I to, Tomku, się też dotyczy ciebie, żebyś pamiętał, że Kasię masz codziennie rano powiedzieć: Kasiu, jesteś najpiękniejsza, najseksowniejsza, najcudowniejsza i tak dalej.
Rozumiem, że to się nagrywa.
Tak, to się nagrywa.
Dobrze.
Tomku, rozumiesz? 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 Tak?
Ja mówić słabo polska języka.
Mhm. Natomiast wiesz, aha, o, fajnie i miałeś tak.
Ale tak czy nie, tak czy nie. Ojej.
Załatwił moją piękną, czerwoną sukienkę.
Kasia uszyje ci drugą, nie martw się, <laughs> na koszt Tomka, na koszt Tomka.
Aż.
Natomiast z kobietami jest tak, że te komplementy na nas działają, innych kobiet bardziej, niż mężczyzn.
Mhm.
Bo te komplementy mężczyzn nas utwierdzają w tym, jestem jednak kobieca seksowna, a komplementy kobiet zauważa mnie, docenia mnie, szanuje mnie, wiesz? To jest trochę inny rodzaj komplementu. Ja uczę komunikacji, mam na to badania, mój doktorat też o tym mówi. Natomiast założysz najlepszy ciuch, najdroższy. Możesz mieć sukienkę za milion, buty za milion. Jeśli nie masz tego w głowie, masz nieprzepracowaną głowę, to zawsze będziesz się źle czuła. I najlepszy ciuch cię nie ubierze.
To prawda.
Nie, to prawda.
To
No.
To co z tym się zgadzam.
prawda. Tak, ja znam osobiście takie kobiety, które mają naprawdę od stóp do głów milion dolarów i kobiety, które no, nie są zamożne i nie wiem, gdzieś kupują w sieciówkach i słuchajcie, o wiele lepiej wyglądają, bo mają to coś, one potrafią to nosić. To jest ważne.
Dlatego ja uczę na moich szkoleniach i na
Czyli w głowie.
Tak.
naszej kobiecie petardzie. Ja uczę dobrostanu, samoświadomości, kompetencji, tego, żebyśmy świadomie podejmowały żadne, ale też świadomie o sobie myślały. I wiesz co, jedną powiem Ci a propos jeszcze tych komplementów. Muszę Wam powiedzieć, że jest mnóstwo kobiet, które mnie nienawidzi. Tak? Nienawidzi, po prostu zwalczają mnie, hejtują, tak jak są.
Są takie?
Niestety są. Natomiast słuchajcie, ja powiem Wam, wiecie, jakie to jest cudowne. Jak ja na przykład mam torebkę, sama sobie ją oczywiście kupuję i widzę, że taka złośliwa larwa podchodzi do mnie i mówi tak.
<laughs> Kocham ją za to.
Nie, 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 podchodzi i mówi tak. O, widzę, droga, najnowsza Celine czy Dior. A ja mówię, tak, mąż mi kupił. Słuchajcie, nie ma większego wkurwa. Dosyć, że ja się z nim rozwiodła, to jeszcze kurwa on jej torebki kupuje. Wiesz, jaka to jest zazdrość? Ja mówię, o ty larwo, teraz ja cię dotknęłam w czuły punkt, bo tobie nikt nie kupuje tych torebek.
A ja nigdy nie zrozumiem tej zazdrości. Ja nie umiem zazdrościć nikomu czegoś. Po prostu nie potrafię.
Ja wiem, tylko muszę trochę ci uzupełnić to wiedzą naukową, stąd też robię ten doktorat. To jest atawizm, to jest antropologia. Po prostu my, pamiętaj, że w plemionach pradawnych, zresztą mówię to na szkoleniu Kobieta Petarda, że kobieta kopulowała z całym plemieniem. Nie z jednym wybrankiem. Dlaczego? Bo to zwiększało szanse na zajście w ciążę i wydanie potomka. Chciałabym żyć w tych czasach.
<laughs> Nie chciałabym.
Natomiast prawda jest taka, że one wszystkie rywalizowały o tego najlepszego, tego, kto ma te najlepsze plemniki, ten, kto stanie się ojcem jej dziecka. I to jest atawistyczne. Tylko błagam cię, to nie może się przerodzić w chorobliwe. Rozumiesz? A z drugiej strony zobaczcie, w Warszawie na 8 kobiet przypada jeden facet.
Mhm.
I nie wiemy w badaniach etycznych, czy to jest homoseksualny facet, czy heteroseksualny. Więc jeżeli mamy dwóch homoseksualnych, to zobaczcie, jest 16, 24 kobiety i tak dalej. Więc my mamy o co rywalizować. Zobaczcie, że ja rozmawiając czy pracując z młodymi dziewczynami, czy z dziewczynami takimi jak my po 40, one wszystkie mówią jednym głosem. Nie ma fajnych facetów. Jak są fajni, to są geje, albo jak dobrze wyglądają, to już mają tak nasrane we łbie, że się w głowie nie mieści. A jak już się znajdzie całkiem przyzwoity heteroseksualny, to w szarej skarpecie i w sandale.
Słuchaj, a ja takiego mam. Fajnego.
Jezu, myślałam, że w szarej skarpecie i w sandale, aż się wystraszyłam.
Nie! Chciałam powiedzieć, że ja właśnie mam fajnego faceta.
Ale on nie jest z Warszawy.
Nie.
No i widzisz, i to jest właśnie.
No właśnie, a ty o Warszawie mówimy.
No to ja zapraszam Was do Białegostoku.
No, a wy dziewczyny musicie wyjeżdżać ze mną za granicę. Ja tam zawsze tam, no jakoś nie mam tam problemu, żeby znaleźć ciekawych.
Ale słuchajcie, miałyśmy mówić, co wypada, a co nie wypada, ale to nic, my się...
Dobrze, przepraszam. To na przykład nie wypada kobiecie po 40 tak mówić jak ja. Wszystkie kobiety.
A dlaczego?
Znaczy nie, powiem wam tak, ja już przeżyłam tyle gówna i tyle smrodu i tyle złych rzeczy w swoim życiu, że ja już sobie myślę, że ja już się niczego nie boję.
A ja uważam, że wypada.
Wiecie, czego ja się tylko boję? Że moje dzieci mogą umrzeć przede mną. Tego się naprawdę boję. Natomiast lub boję się tej starości w Polsce, która jest strasznie biedna i agresywna. Więc to są te rzeczy, reszty się nie boję. To, czy ktoś mnie hejtuje, czy nie znosi, nie lubi, mówi o mnie źle i tak dalej. W ogóle mnie to nie ten. Często do mnie ktoś tam pisze, Pani Paulina, ale tak nie wypada mówić. A ja mówię, a gdzie to jest to napisane? A kto to wymyślił? Pan Bóg napisał, Paulina Smaszcz-Kurzajewska nie może tak mówić? Przecież to jest w opinii czyjejś, subiektywne. A ja zapraszam Was na takie ćwiczenie na moich szkoleniach a propos kółek. I tak sobie myślę, kim ta osoba jest dla mnie, żeby ona mnie krytykowała? Niczym. W związku z tym mam w dupie jej opinię.
Czyli powiem tak, kolokwialnie, powinniśmy mieć wywalone.
Wywalone. I za bardzo w ogóle my kobiety przejmujemy się zdaniem innych. Za bardzo.
To prawda.
Ale wiesz co, to też z czasem się zmienia. Na przykład u mnie z wiekiem to właśnie nauczyłam się tego, żeby nie brać do głowy, mieć to wszystko gdzieś.
A nie, bo coś ci powiem. W zeszłym tygodniu dzwonisz do mnie i mówisz, tamta larwa powiedziała tak i tak.
Tak i tak.
Ja się tak tym zdenerwowałam, ale zobacz, pogadałyśmy.
Ale ja spokojnie, bo ale widzisz, co ja robię?
Nie, ale pogadałyśmy i ty mówisz, i wyczyściłam relację. Super, pamiętajcie, bloku, jak ktoś wam sprawia przykrość, ktoś źle o was mówi, ktoś widzicie, że zabiera wam dobrą energię.
Wywalamy śmiecia.
Blokada, nie odbieraj, blokada. Pa, pa, pa.
A co wypada, nie wypada, nie, co nie wypada, jeśli chodzi o
Zgadzam się.
O ubrania, powiedz.
ubrania? Tak ogólnie.
No.
Co nie wypada?
Słuchajcie, nie ma tak, że wypada, nie wypada. Tak jak rozmawiamy, no każda jest z nas inna.
Ale po 40.
Po 40 oczywiście.
Wypada włożyć kabaretki?
Wiesz co, cieliste?
Ale czarne!
A ja mam czarne. <laughs>
Zależy do czego. Jeżeli nie jest...
I na jaką okazję?
Tak, oczywiście, że tak.
Nie do miniówy, na pewno nie do miniówy, bo wtedy jest wulgarne.
Tak, to wszystko musi być zbalansowane, dokładnie, żeby to nie było wulgarnie, tak? My możemy być kobiece, możemy mieć podkreślony biust, talię, biodra, tylko no pewne muszą być ramy, tak?
Mhm. No dobrze. Aby wyjść bez stanika. Znaczy w bluzce, nie? Bez stanika.
Ja zawsze wychodzę.
Jeśli mamy ładny biust, dlaczego nie?
Czyli wypada po czterdziestce.
Pewnie.
Jeśli masz ładny...
Ale to nie chodzi o to, słuchajcie, to nie chodzi o to, tak jak kiedyś Ania Mucha mnie strasznie tym rozśmieszyła, zresztą zadzwoniłam do niej i powiedziałam, Anka, jesteś zarąbista, bo ona sobie przykleiła na brodawki takie plasterki z takimi frędzelkami.
Pamiętam, pamiętam.
No nie, no sorry, to nie, to jest do byrka, tak?
No to tak.
Mhm.
I do łóżka. Ale jeżeli jest t-shirt, jest ładny biust, a nie etiopski, czyli do pasa, to dlaczego nie?
To dlaczego nie? Oczywiście, że tak.
No.
No dobra, to czego tak naprawdę tak nie wolno, no, po czterdziestce?
Nie wolno.
Czego nie wolno?
Wszystko wolno.
A ja wiem, czego nie wolno.
Nie wolno przekraczać granic, tylko wiesz, tak w jedną albo w drugą stronę.
Czego? No dzisiaj nie można do Włoch przekraczać
To też.
Nie, ale słuchajcie, Kasia jest zawsze no mega perfekcyjnie ubrana, tak?
granic. <laughs>
I Kasia też się spotyka z takimi klientkami.
Tak.
Na przykład to, co mnie bardzo razi u kobiet po 40, to są za ciasne rzeczy. Czyli Micheliny, ubierze się w bandaż i Micheliny, tak?
Mhm. Albo nie, albo ciśnie.
I spodnie, w którym wciśnie spodnie i wrzyna jej się w
I tu wyłazi.
Tak, takie przezroczyste.
cipalajdę i ma rowek, nie?
Tak.
No. Albo takie nisko osadzone i idzie i z boku takie bohemy. No nie, no nie, no nie, no nie.
Albo takie getry przezroczyste, wiesz, i bielizna jeszcze w takim kolorze, jakimś kropeczki na przykład.
No nie, nie, nie. Słuchajcie, są rzeczy, które po prostu, ja myślę, że tak naprawdę mamy tyle wspaniałych inspiracji i naprawdę muszę Wam powiedzieć, ja podróżując po świecie i robiąc wykłady, naprawdę Polki, my jesteśmy jak na nasze finanse, bo nie zarabiamy, my naprawdę jesteśmy świetnie ubrane,
Często.
Też tak uważam.
świetnie pomalowane i tak dalej. I mamy się kim inspirować. Dlaczego nie inspirować? Ja sama mówię, Boże, mnie na przykład inspiruje swoim stylem Aneta Kręglicka, uwielbiam jej styl. Za granicą inspiruje mnie obecna oczywiście teraz Victoria Beckham. Ja mam inspirację, ja je podglądam, patrzę, jak się ubierają, jak dobierają kolory i tak dalej. No też mi się podoba na przykład, no nie wiem, jakaś tam mała filigranowa blogerka, no ale gdzie ja mała filigranowa, taki wielki koń jak ja, nie? No to wiem, że to w tym nie będzie mi dobrze, nie? Więc naprawdę mamy się kim inspirować.
No to prawda.
Ale jeszcze raz powtarzam, słuchajcie, nie ma takich granic. To wszystko zależy, co mamy w głowie, jak się czujemy.
I jeszcze pewnie to, co w życiu robimy, bo co innego nie będzie wypadało tobie, a co innego mi.
Oczywiście, że tak.
Ja sobie mogę pozwolić przyjść do pracy w dresie. A co?
Mogę, prawda?
No tak, a ja już niekoniecznie, tak?
Ty już nie bardzo. Dzisiaj przyjechałam w dresie, ponieważ jest niewygodnie i co? Kasia mnie za to pięknie ubrała.
No tak. Znaczy słuchajcie, to zależy co robimy i tak dalej. Natomiast no ja nie ukrywam, no przecież ja w butach na obcasie i w skarpetkach ze sztrasami, no nie jadę mopem po podłodze, nie? No bez przesady, no.
No i nie.
Panie Tomku, proszę bardzo.
A Victoria Beckham tak robi.
A Victoria Beckham, bo ona jest taka zawsze perfekcyjna, idealna, chociaż ona się już trochę wyluzowała.
Tak.
Coraz większa liczba dzieci spowodowała, że jest coraz bardziej wyluzowana, nie?
Czyli też potrzebny nam jest ten luz.
Jest, oczywiście, że tak.
Nie żyjmy bez tej spiny, nie?
Nie spinajmy się tak.
Ja uczę nic nie robienia. Kobiety zapomniały o tym, że zwłaszcza po 40, że jest takie słowo jak nic nie robienie, ale wierzcie mi, że wszystkie badania pokazują, że najbardziej kreatywne pomysły, najlepsze rozwiązania przychodzą wtedy, kiedy nic nie robimy, bo odpoczywamy. Tak? Ja na przykład pytam, co pani dzisiaj zrobiła dla siebie? Właśnie pani Doroto, co pani dzisiaj zrobiła dla siebie? Tylko dla siebie. Dla siebie, tak?
Tylko dla siebie? Nie no, ja w ogóle dzisiaj mam fantastyczny dzień, ponieważ uważam, że dzisiaj mam Dzień Kobiet, chociaż dzisiaj jest Dzień Mężczyzny. Ja dzisiaj miałam cudowne wystąpienie dla kobiet. Fajne, młode kobiety.
Ty mi nie opowiadaj sobie, co zrobiłaś?
No to zrobiło dla mnie.
Nie, to zrobiłaś dla kobiet, bo wystąpiłaś dla nich ze swoją wiedzą i ze swoim doświadczeniem.
Ale ja się super w tym czułam.
Dobrze, czyli wzięłaś do siebie ich energię i ich emocje.
Tak, też.
O, to zrobiłaś dla siebie.
O, to zrobiłam, że jechałam do Warszawy do Was na nagranie, na to wystąpienie i słuchałam super muzyki.
Jaka to była muzyka?
Kora.
No Kora, no świetnie, dobrze.
Trochę Was pewnie zaskoczyłam, ale uwielbiam czasami
Dlaczego zaskoczyłaś?
Nie, dlaczego?
słuchać.
Co ty? Mnie już nic nie zaskakuje, wiesz?
Jadę, wiecie, najgorsze jest to, że ja śpiewam. Uwielbiam Kory piosenki, więc jadę i śpiewam. Mam wrażenie, że mnie nikt nie słyszy. Jakaś moja córka mi, mamo, błagam, nie śpiewaj, tylko ty nie śpiewaj, wszyscy cię słyszą. Mówię, naprawdę? Jak to? Mówi, naprawdę cię słychać na zewnątrz, więc możecie sobie wyobrazić, jak ja wyglądam, jak ja jadę, śpiewam Korę.
Mhm. Ale super w ogóle.
W różowym dresie.
Jakbym była facetem, natychmiast bym ci zaproponowała randkę.
Słuchaj, lepiej na głos śpiewać, niż jak czasami stoję w korku i widzę panie tutaj, tu usta, tu rzęsy, tu wszystko zrobione i...
I grzebie w nosie. Ja zawsze się zastanawiam, gdzie ona wyciera babola.
No. Ale wiesz co, a ja nigdy kobiety nie widziałam, facetów widzę nagminnie, jak tak
Więc lepiej śpiewać. Oj,
Co?
robią.
To też.
kobiety też są.
Tak?
Albo grzebią w uchu i oblizują palec. Zawsze.
Fu!
Nie widziałaś nigdy? Dobrze sobie w dupie na światłach nie grzebią.
No nie bardzo jest jak.
No. Dobra, Kaśka, co ty dzisiaj zrobiłaś? Nic nie robienie, czyli dla siebie co zrobiłaś?
Nic nie robienie.
Spotkałam się z wami, bo wydajecie mi super energię.
Dobrze, ale wbrew pozorom zrobiłaś to dla osób, które nas oglądają.
Bo was...
Widzisz? No i ciebie też zagięła.
A co zrobiłaś dla siebie?
Ja uważam, że spotkałam się z wami, bo ja uwielbiam z wami przebywać. Dajecie mi fajną energię i to ja zrobiłam dla siebie.
Wiem, co jeszcze zrobiłam dla siebie.
Dobrze, no to fajnie.
Rano zrobiłam sama sobie sok ze świeżych owoców. Może być?
Brawo. Słuchaj, no może być, ale ja na przykład przestrzegam przed takim myśleniem, że coś robiłam, bo ja na przykład mówiłam kiedyś do mojego mentora, mówiłam tak, no byłam z psem.
Przejdzie?
On mówi nie, bo byłaś dla psa, żeby się wysrał. Czytałam książkę. A jaką książkę czytałaś? Ja mówię, no ponieważ prowadzę szkolenia, to tak. On mówi nie, to zrobiłaś dla kobiet, którym później tą wiedzę będziesz przekazywać. Wiecie, o co chodzi?
I to jest ciężko.
Mhm.
A on mówi, wiesz, co jest najlepszym nic nie robieniem? Nawet w Korei jest zrobiony taki konkurs i wygrywa osoba, która po prostu leży, patrzy w niebo, leży w trawie, ogląda kwiatki i tak dalej.
Mhm.
I oni mierzą w ten sposób puls. W ogóle jako ludzie w tym pędzie przestaliśmy nic nie robić.
Dobrze, to powiedz, kiedy ty leżałaś.
I zrobiłaś coś dla siebie.
No, słuchamy. Kiedy ty leżałaś?
Miałam świetny seks w niedzielę. A patrz, jak się zdziwiłem.
Ale co zrobiłaś?
I nic nie powiedziała.
No właśnie, to zrobiłam dla siebie.
Okej, ale zrobiłaś to dla siebie czy dla niego?
Dla siebie?
A dla niego nie?
Co ty, przecież to ja piszę. Proszę pana, proszę dzisiaj o 23. Nie, słuchajcie, żartuję. To wiedziałam, ale wiedziałam, że was szokuję, więc to było super. Dla siebie powiem szczerze, dzisiaj poszłam na paznokcie.
Ale zrobiłaś to może też dla nas, żeby ładnie wyglądać.
Nie dla was. Wiesz co, zrobiłam to dla siebie, żeby się źle ze sobą nie czuć. Ugotowałam dzisiaj risotto dla mnie i dla mojego synka, żeby spróbował, że mamcia też fajnie gotuje. I muszę wam powiedzieć, żeby tak leżeć i nic nie robić, nie pamiętam takiego czasu.
No ja też, tak jak powiedziałaś, że w tej Korei,
Bo my kobiety po 40 mamy to poczucie, że zawsze coś musimy i coś nam ucieka.
ale wiesz, nie wszystkie kobiety.
I zawsze dla kogoś.
Tak, i wiesz co, bo my jesteśmy bardzo takie energiczne, przedsiębiorcze, mamy swoje biznesy, kochamy być z kobietami innymi, lubimy się dzielić, więc nam jest chyba bardzo trudno znaleźć ten taki czas, tak jak w Korei, położyć się i leżeć.
Tak.
Zresztą ja nawet, słuchajcie, mi ciężko jest usiedzieć na paznokciach. Mówię, długo jeszcze? No weź, Karolcia, szybciej.
Nie, a moja Gośka się wścieka, bo ja co chwilę stukam w telefon, nie? Ale wiecie co, powiem wam szczerze, świat przyspieszył i teraz to jest też bardzo ważne, żebyśmy my kobiety po 40 umiały już wybrać, co jest dla nas ważne i umierały szczęśliwie. Rozumiesz? Żeby nie było tak, że umierasz i mówisz, kurwa, ja właściwie w życiu nic nie osiągnęłam, po prostu nic nie zrobiłam dla siebie. To nie o to chodzi.
Dziewczyny, reasumując, powiedziałyśmy, co wypada, co nie wypada. I o wielu innych rzeczach powiedziałyśmy, bo jak się rozgadałyśmy.
Nie, znaczy, ja myślę, że nie wypada się przejmować innymi, a wypada być bardzo świadomej tego, czego się chce.
Tak. I ważne jest, żebyście dziewczyny były sobą. To jest najważniejsze.
Tak.
Nie przebierały się, były sobą.
I też, żeby dziewczyny były też dobre dla siebie nawzajem, bo to też jest ważne.
Mega ważne.
Słuchajcie, ja bardzo się cieszę, że mogłam z Wami dzisiaj nagrać ten odcinek.
Moje kochane dziewczyny, które oglądają mój kanał, będą przezachwycone, bo wiem, że Paulinkę kochają. Wiele z nich do mnie pisało.
Ja was też.
Kasię wiem, że pokochają, bo ja ją od pierwszego wejrzenia też pokochałam. Mam nadzieję, że to nie jest nasz pierwszy i ostatni raz. Bo ja bym chciała jeszcze więcej, bo się z wami tak cudownie gada i miało być o jednym, a wyszło o wielu innych rzeczach.
Absolutnie. Ale takie jesteśmy, no.
No właśnie. 10 wątków naraz.
I powiedzmy, razem zapraszamy
Tak.
Marca.
Was na szkolenie.
Do Białegostoku o godzinie 17. Tomek tu nam przeszkadza. Pewnie też chce być.
Ja tylko chciałem powiedzieć kobiety i mężczyzny, że najlepsze są kobiety po 40.
O, oczywiście.
Młodzi moi koledzy też tak mówią.
Ale mój facet też tak mówi.
Całujemy 20. Pa, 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 pa.
Zapraszamy na kobietę petardę. Pa!